Dajcie wielkie brawa, Filip Kiciuś Białoskórski!
Dziękuję, tak. Przytrzymajcie brawka, Łukasz Wolski, proszę państwa. Tak wygląda Piotr Bałtroczyk zamówiony z AliExpressu, kurwa, to jest... Proszę państwa, ja Wolskiego uwielbiam, ale z nim jest ciężko imprezować, to jest prawdziwe zwierzę imprezowe, uwierzcie mi, znaczy, jak mówię zwierzę, to mam na myśli, że nie rozumiem kompletnie, co do mnie mówi i sika wszędzie, gdzie popadnie, więc... Wolski tak dużo chlał z bezdomnymi, że Zbychu rzucił alkohol, czajcie? To jest kurwa... On kiedyś na y, domówce nasrał mi do drukarki, po czym dumny z siebie oznajmił, że uzupełnił mi cartridge, kurwa, to jest... Wątroba Wolskiego ciemnieje w takim tempie, że niedługo dostanie rolę na Netflixie. Wolski uwielbia dwie rzeczy w życiu. On uwielbia srać i bawić ludzi. I on się tego trzyma zawsze. Słuchajcie, niedawno poszliśmy na strzelnicę, to powiedział, że chce strzelać z kałacha, ha, ha, ha. Dobra, jak już przy temacie gówna jesteśmy, Patryk Trela. Eee... Patryk to dowód na to, że w Hogwarcie kształcą też księgowych, kurwa, to jest... I słuchajcie, ja z Patryka się często naśmiewam, ale muszę to powiedzieć oficjalnie przy wszystkich, że to jest mój naprawdę bardzo dobry kolega. Nieraz mi w życiu pomógł. On od początku pokazywał mi, jak nie robić komedii, także... Ja nie mówię, że Patryk jest słabym komikiem, ale jego widownia widziała więcej bomb niż Palestyńczycy, także... Jak już jesteśmy przy zbrodniach wojennych, to przejdźmy do osoby, która regularnie popełnia zbrodnie przeciwko modzie. Krzysztof Kasparek. Krzysiek, jak widzi koszulę hawajską, spodnie dresowe i lakierki, myśli styl. Jak Łukasz Kowalski widzi Krzyśka Kasparka, to wolałby być ślepy, a nie głuchy. Kurwa, to jest... Koszule Kasparka są zrobione z gorszego materiału niż stand-up Treli. To jest... Krzysiek ma sądowy zakaz zbliżania się do kontenerów na odzież używaną. Kasparek dwukrotnie miał covid, ale nic to nie zmieniło, bo on już wcześniej nie czuł smaku, więc... Kiedyś zrobiliśmy nawet interwencję, poprosiliśmy żonę Krzyśka, żeby mu pomogła, ale to nic nie zmieniło, kupiła, kupiła tak samo gówniane ciuchy. No mogliśmy się domyślić, że przecież została jego żoną, czyli też nie ma gustu.
I gdy już wszyscy myśleliśmy, że Kasparek nie może gorzej wyglądać, to się opierdolił na amerykańskiego kierowcę ciężarówki. Nawiasem mówiąc, Krzysiek kierowcą ciężarówki. To by było ciekawe. Wiecie, czego by brakowało mu w kabinie? C V radia, kurwa. Naprawdę, Krzysiek, twój nowy zarost sprawia, że twoje ciuchy czują się lepiej. To jest... Skoro tak nienawidzisz rasistów, to czemu próbujesz wyglądać jak ich lider, kurwa? No. Ale skoro już wspomniałem C V Kasparka, Mieszko Minkiewicz. Mieszko wygląda jak taki polonista, który cały czas próbuje być cool przed swoją klasą, no nie? To jest... On jest żywym dowodem na to, że w młodości z pana Kleksa był niezły zawadiaka. <laughs> Co ciekawe, pan Kleks to jest również ksywa Wolskiego na imprezach. E, Mieszko twierdzi, że program internetowy Masz Minutę nie był inspirowany podcastem Kill Tony, tylko inspiracją było samo życie. Dokładnie chwila poczęcia jego córki. Wtedy też po słabym performensie czekała cię niekomfortowa rozmowa z żoną, a i tak większość roboty odjebał rejent. Łukasz Kowalski. Łukasz, podobnie jak ja, jest muzykiem. On w ogóle jest perkusistą z zamiłowania. Ja uważam to za zajebiście ironiczne, biorąc pod uwagę, że Bóg rozdupcył ci bębenki. No ale dobra, kochani, przejdę teraz do osoby, która na tym męskim, śmierdzącym barłogu wprowadza odrobinę kunsztu i piękna. E, Michał Leja, proszę państwa. E, Leja jest jak dobry joint. Jest chudy, podłużny, poprawia ludziom humor. No i sporo osób na tej scenie miało cię w ustach, także... <laughs> Michał tak kocha komedię, że podczas jego ślubu kościelny nie zbierał na tacę ofiary, tylko karteczki z sugestiami. To była najbardziej pojebana przysięga w historii, no nie? Ja, Michał, lepiej być wysokim, mieć małego fiuta, czy być niskim, mieć wielkiego fiuta? Ale ja kiedyś na saporcie miał Wojtka Piętę, teraz jeździ z Tomkiem i z Alanem. Michał, nie powiem, bardzo podoba mi się regres urody i owłosienia twoich saportów, bo to oznacza, że najdalej za trzy lata dasz mi pracę, także... <laughs> Dobra, jak już mowa o przystojnych skurwysynach, Filip Puzyr. Puzyr wygląda jak pochlebna rekonstrukcja człowieka pierwotnego. Stary, jakim cudem z nas dwóch to ty masz, kurwa, cukrzycę? To jest... Tutaj ciekawostka właśnie z moim imiennikiem, tak? Imię Filip z greki oznacza kochający konie. No i w przypadku Puzyra jest to dwuznaczne. Ja nie sugeruję, że Filip jest skrycie homoseksualistą, ale tak czuć od niego wazeliną, że Mieszkowi przypomniał się support Kasparka. Na roaście Polski Filip w ogóle został pocałowany w usta przez Tomka Kwiatkowskiego. I to był pierwszy raz, jak poczułeś w ustach smak pizdy.
Jebać cię, kwiatek. Eee... Dobra, przejdźmy do Tomka. Słuchajcie, nie ukrywam, pisząc żarty na dzisiejszy roast miałem duży problem. E, no bo zwykle na osobę roastowaną powinno się pisać największe torpedy i największe pociski, nie? Ale dzisiaj, kurde, mowa jest o Tomku Machnickim, moim serdecznym koledze. I miałem taki problem, nie? Zastanawiałem się w domu, że jak ja mogę nazwać człowieka, który pomógł mi stawiać pierwsze kroki w komedii w ogóle, no nie? Jak nazwać człowieka, który zawsze był gotów dać mi dobrą radę, czy to w sprawach prywatnych, czy stand-upowych. Wreszcie, jak nazwać człowieka, który z mentora stał się moim przyjacielem? Cóż, ten człowiek nazywa się Michał Leja. E, I bardzo ci, Michał, za wszystko dziękuję. E, ale dobra, przechodzimy do Machnickiego, bo trzeba. Słuchajcie, trzeba dzisiaj rzucić kawę na ławę, to jest jego dzień. Że my się tak nabijamy od lat z Machnickiego, bo się go tak naprawdę, kurwa, wszyscy boimy. Tomek Machnicki jest największym samcem alfa polskiego stand-upu. Tomek się nie poci. On wydziela z organizmu nadwyżkę testosteronu. Tomek jest takim kozakiem, że od dziecka mieszka w Nowej Hucie i twierdzi, że jest bezpieczna, bo w nocy walczy ze złoczyńcami. Tomek nawet nie łysieje, on celowo tak się strzyże, żeby Leja nie miał kompleksów. Tomek urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Kilka godzin później komuniści się poddali. Machnicki szasta kobietami w ogóle. To jest hit, kurwa. Tomek, poznałem twoją ukochaną obecną i powiem ci tak, myślałem, że ja mam kobietę spoza swojej ligi, ale kurwa. <laughs> Wiecie, jaką trzeba mieć charyzmę, żeby być dwa razy żonatym z tym ryjem? Tak już przy ryju Machnickiego jesteśmy. Do wielu komików naśmiewa się, że wygląda jak połączenie wielu czołowych polskich prawicowych polityków, prawda? Ale Tomek jest niczym Superman i Clark Kent. Wystarczy, że ściągnie okulary. Tomek, mogę cię prosić? <gasps> Uwaga, smerfy, zbliża się niebezpieczeństwo! To Gargamel! Ale Machnicki jest takim macho, że mimo tej twarzy, w przeciwieństwie do Gargamela i polityków prawicy, nie będzie na starość mieszkał z kotem. Tomek, tak już ode mnie na sam koniec. Może i nie jesteś najprzystojniejszym facetem na tej scenie, może i nie jesteś najzabawniejszym komikiem, najbardziej popularnym. Ale kurwa, zawsze dbasz o swoich, nie pozwolisz, żeby im się stała krzywda. Tak zachowuje się prawdziwy mężczyzna. Dziękuję ci za wszystko.